Został ten sam.
Chwila, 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 chwila. Chwila, poczekajcie, bo jedzie samochód.
No jeszcze Wojtek na kogoś czekamy? Chyba nie.
Ja swoją matematykę, współpracowałem z nim.
A to jest ciekawe wykorzystywać właśnie matematykę w innych dziedzinach, bo
A tam
Ale rzeczywiście, nie
nie, nie
popatrzcie, jakiś, jakiś
musisz się ni
teoria.
profesor, doktor habilitowany nauk rolniczych.
nie musisz się nic uczyć, bo to jest dziewiętnasty wiek, osiemnasty tego, a tutaj więc,
No tak, no, no, no.
No,
do dzisiaj pamiętam, jak w baraku procesy stochastyczne profesor Weron, dzisiejszy profesor tam stukał, my na piwo, a on tam stukał, bo to były rzeczy no, nowe dla nich
Mhm.
no,
też,
No, tak,
no, tak.
prawda?
no, no, no.
A jak ja mówię teraz o tych wykładach tu, no to to, to jest, wiesz, to jest analiza, to jest...
Trochę niższy poziom, ale pracowałam wiele lat w technikum chemicznym i tam chemiczki musiały znać chemię dobrze z różnych tych dziedzin i różnych przedmiotów i bardzo się różniło od tych chemików, którzy uczyli w ogólniaku, <laughs> bo, bo po
Tak, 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 tak. Mhm, mhm.
No, mnie w ogólniaku chemików chemii uczyli inżynierowie z Rokity, bo jak przyszedł w drugiej klasie mnie uczył nauk.
prostu musieli... Przepraszam, pani docent, ale tam jest jakiś błąd, bo to nie jest mocy, ale w zero i tak dalej. Słuchajcie, ona z nim gadała przez piętnaście minut. Ja takie oczy, no.
No bo wiesz, bo on był przecież laureatem Olimpiady
Olimpijczyk, tak.
Tak, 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 tak.
Matematycznej Ogólnopolskiej.
I, i...
Jego ojciec był dyrektorem szkoły, ale był matematykiem z wykształcenia.
No dobra, ale mógł nie, nie, nie chcieć ciągnąć to, on ciągnąć i się rozwijał.
No mógł, mógł nie chcieć.
No wcześniej, no.
Ale dobry był.
No
Nie, on
Nie, dobry był.
dobry był, dobry.
No dobry,
pracowity był zawsze,
No, no.
dobry, no.
tyran równo, także nie przypadkiem awansował tak szybko.
Nie, ja, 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 ja pamiętam Ryśka najlepiej, to go pamiętam z ćwiczeń z tego, z ekonomii politycznej.
Nie, wspomnie, nie przypominaj mi takich przedmiotów.
<laughs> A były, były.
<laughs> Bardzo cię proszę.
Ale
Ale to było tylko rok.
Tylko, ale wszystko jedno, to semestr nawet mógł być obojętne.
no był, ale, ale, ale Rysiek za, <laughs> zawsze miał coś do powiedzenia.
Nie, nie, ale przy mnie nie, bo mnie wciągnął.
Bo on zawsze miał coś do powiedzenia.
Kontrę czy słuszną?
Kontrę, kontrę.
No.
Moja ostatnia sprzeczka z Ryśkiem to było, czy powinni wchodzić do Iraku, czy nie powinni.
O, aha.
Amerykanie.
Aha.
Jak się domyślacie, czyli to było właśnie niedługo przed
No i kreowałam w pocie czoła jakąś funkcję na zbiorze kantora i on, i on w końcu przyszedł i razem ze mną skończył.
Tak? A to piękne.
I potem mi mówi tak, no Y, Mówicie dobre, warsztat trochę szwankuje.
Ale on był rewelacyjny. I y, powiem wam, moje zadanie było takie, że
No, ja pamiętam, że na wszystkich ćwiczeniach nie, nie, mało kto chodził już później. To, to się, <laughs> trzeba było
no tak.
Bo ćwiczenia były beznadziejne.
najpierw przed egzaminem skompletować i dopiero potem się ładnie okazywało, jaki
No.
Ty.
rzeczywiście jego wykład był konsekwentny.
Tak, tak.
Ro, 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 ka kazał równoliczność dwóch zbiorów wykazać.
Jak było to zachowane.
Aha.
No to jest łatwe, jak tam jakąś funkcję zrobić, ale chodziło o odcinek otwarty z odcinkiem jednostronnie domkniętym.
O.
To jest, że kropka, po jednej stronie była kropka, nie? Tam, że jest ten. I żeby to wykazać, a bez tego twierdzenia jakiegoś tam Bernsteina, że jak jest A, B, B i w C, a zewnętrzne są takie same, kontinua, to tu też, nie?
Te, te,
Tylko, tylko trzeba było fizycznie tą wzajemnie jednoznaczność tu jakoś ten, no, to powiem.
to, tą funkcję.
W symultany za szafą schowaliśmy, cztery szachownice
Tak. Tak.
A, ale
rozłożyliśmy, on grał z nami symultany.
I, oszuki, i oszukiwaliśmy, bo żeśmy przedstawiali czasami, co on dobrze pamięta.
nie, a my nie, my uczciwie, wszyscy tam nad tym
Symultany, on cztery szachownice miał w głowie.
No.
i on nam dał wtedy tego mata, a myśmy tak byle mocniej go zagęścić. Drugi raz już nie chciał z nami zająć, ale po prostu myśmy to tak ciężko przeżyli. <laughs>
No nie, no ja tam, ja tam wiesz, no, podziwiać go podziwiałem.
Ty, a, a Mariancia pamiętasz, jak się założył, że wypije dwanaście maślanek, tam w barze, tam <laughs> dwanaście maślanek.
Ale, ale on, on był
Pamiętasz?
Ale nazwisko?
mistrzem albo wicemistrzem Polski juniorów, także
Które Marian?
Miller.
to nie przypadkiem te szachy tam.
Największy agent, jeden z największych agentów z
Nie
A był
fizyki.
wiem, czy
Miller u was?
Nie,
pamiętasz, Wojtek, on był mistrzem
Nie,
no był, skoro
albo wicemistrzem
no fizyki był.
nie, ale on mówi o, o
juniora.
Ale to...
Ale je, województwa jeleniogórskiego.
zerowej praktyce, on mówi to, to, to,
No,
To ja nie, nie
Tak?
się
pamiętam.
to, to nie było podziału, bo Andrzej też był fizykiem, a
założył.
Ja wiem, wiem, no, no.
myśmy, to nie było podziału. Że to od tego był słynny.
Ja pamiętam, że e, Zygmunt Wiśniewski z tym był w szoku na pierwszym roku i tak, mówi tak. Już mam dość tego, rzucam te studia, ja przez Onaszkiewicza nie przebrnę. <laughs> Tak, Zygmunt pamiętam.
Ale to ja
Ale to z racji, ale to z racji nie merytorycznej, tylko z racji jego zachowań i, i ubioru.
Przeżywał strasznie.